Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiejszy odcinek, kochani, mamy rywalizację zdrapkową między kanałami. Tak, zaproponowała mi Marta z kanału Marta Józek i mamy jeszcze rywalizację z Jackiem sześćdziesiąt sześć. Tak jak już oglądałam Marty odcinek, tam jej fajnie wpadło piętnaście złotych, także połowę ma, bo dzisiejszy wkład, kochani, to jest trzydzieści złotych, sześć zdrapeczek. No dobrze, będziemy sobie teraz drapać, zobaczymy. Bardzo się ucieszyła Martusia, że mi zaproponowałaś tą rywalizację. Cieszę się. Oby mi też tutaj coś wpadło, aczkolwiek no zobaczymy. Dobrze, mamy zdrapeczki. Mam zdrapeczkę z numerem dziewiętnaście. No i szukamy. Trzymajcie kciuki, co będzie, to będzie. Wpadajcie. O, kochani, zobaczcie. Mamy pięć złotych, super, czyli już nie jest zero. Wpadajcie na kanał Marta Józek, zostawiajcie subskrypcję, bo Martusia zaczyna, zaczęła swoją przygodę ze zdrapkami. Także zostawcie ślad po sobie, jakąś subskrypcję, łapeczkę, komentarz fajny. Dobrze, ja na razie mam pięć złotych w bonusie. Może tak przybliżymy troszeczkę. pięć złotych w bonusie i liczby wygrywające to dwadzieścia cztery, jedenaście, dziewięć i osiem. I szukamy, a mamy trzydzieści siedem. Dawno tej zdrapki nie drapałam, bardzo dawno. dwadzieścia dwa, sześć, bliziutko, czternaście, trzynaście. Czy coś jeszcze nam wpadnie tutaj? Czy będzie tylko pięć złotych? Mamy siódme, siódemeczkę oboczek, szesnaście, trzydzieści dwa, osiemnaście i trzydzieści trzy. Także na tej zdrapeczce mamy tylko pięć złotych, no ale dobre pięć niż zero. Tak, mamy M M. Druga zdrapeczka teraz z numerem sześć. Zobaczymy sobie bonusika, a tym razem mamy plik, a w drugim monetka. Dobrze, no i nasze liczby to osiem, trzy, dziewiętnaście i siedemnaście. I szukamy. dwadzieścia sześć, szósteczka, dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery, osiemnaście, czwóreczka obok, jedynka, szesnaście obok i ostatnia jedenaście, czyli ta zdrapka jest przegrana. Dobra, następna. Sprawdźmy sobie bonusiki, a mamy złoto i świnkę. Nasze liczby to osiemnaście, dwadzieścia cztery, trzynaście i czwóreczka. I szukamy dwadzieścia dwa, niedaleko, trzydzieści siedem w ogóle odpada, szesnaście blisko, trójeczki nie mamy, za to jest trolek, dwadzieścia sześć blisko, jedenaście, jedyneczka, siódemka, dwadzieścia siedem i dwadzieścia trzy obok. Także następna jest przegrana. Powiem Wam, że wzięłam ostatnie sześć zdrapek z kolektury tam u pani. No i wyboru takiego nie miała. Nie chciała otworzyć nowej paczki. Więc no zobaczymy. Następna zdrapeczka, tu mamy portfel w bonusiku i o, jest piąteczka, no to nie jest źle. Może te ostatnie się jakoś tak nam fajnie tutaj ułożą. trzydzieści trzy, trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem i siódemeczka. No i szukamy. A mamy trzydzieści sześć obok, osiem też obok, dwadzieścia cztery, szesnaście, trzydzieści blisko, dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem obok, trzydzieści cztery oboczek, trzynaście nie mamy i ostatnia to dziewięć też nie mamy. Kontrolne nasze to M, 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 czyli mamy dyszkę i jeszcze nam zostały dwie zdrapki. Dobrze, sprawdźmy bonusik, a mamy złoto, świnka. No i szukamy liczb dwadzieścia cztery, trzydzieści, siedem i czwóreczka.
A mamy dwadzieścia trzy oboczek, trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć, siedemnaście, dwadzieścia sześć, sześć obok, dwójeczka, trzydzieści sześć, trzydzieści cztery i ostatnia to trzydzieści jeden obok. Czyli ta zdrapka jest przegrana. I została nam ostatnia zdrapeczka. Mamy kufer i złoto. Mamy dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, czternaście i szesnaście. Szukamy osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, dziewięć, trzydzieści i ostatni rząd dwanaście, trzy, trzydzieści jeden obok, cztery i ostatnia sześć. Także ta zdrapka jest też przegrana, czyli mój wynik, kochani, to jest dziesięć złotych. Także Martusia jest o pięć złotych lepsza ode mnie. Ja bardzo dziękuję za zaproszenie mnie do tej rywalizacji i trzymam jeszcze kciuki za Jacusia. I do usłyszenia, kochani. Pamiętajcie, aby wejść na kanał Marta Józek. No i do Jacusia też naszego oczywiście. Zostawcie tam łapeczki, komentarz jakiś miły i subskrypcję, o ile jeszcze nie daliście. No i do usłyszenia. Pa!